Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym 147 już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat tego, jak postrzegam w ogóle pracę zdalną w dłuższej perspektywie i dlaczego ta praca zdalna nie będzie dotyczyła tylko osób zajmującymi się pracami biurowymi. Ale na początku ciekawostka, firma Kimberly-Clark, która sprzedaje m.in. papier toaletowy do biur, odnotowała 16% spadek wartości sprzedaży, no ponieważ oczywiście ludzi nie ma w biurach, no to spadło zapotrzebowanie w ogóle na papier toaletowy w biurach. W związku z tym ich cena na giełdzie spadła o 7%, czyli taka ciekawostka piątkowa. Ludzi nie ma w biurach, no to spada sprzedaż papieru toaletowego. Ale jakiś czas temu firma SoftBank wypuściła pierwszego swojego robotycznego pracownika. Znajdziecie link do filmiku i artykułu na Wall Street Journal, który to filmik i artykuł pokazuje właśnie takiego robocika, który pracuje w SoftBanku, witając klientów. Jednak pojawia się coraz więcej robotów i również na Wall Street Journal pojawił się artykuł na temat tego, że nie tylko pracownicy biurowi będą zastępowani, czy będą mogli pracować zdalnie. Również większość innych zawodów poprzez postępującą robotyzację, i pokazany jest na tym artykule właśnie taki robocik czarny, to są pracownicy, którzy będą niedługo pracowali zamiast nas. Pojawią się w sklepach, pojawią się w różnego rodzaju innych miejscach, pojawią się jako lekarze, pojawią się jako sprzedawcy i nagle się okaże, że nasza praca wcale nie jest tak bardzo potrzebna, jak nam się wydaje. Wczoraj na przykład rozmawiałem z Marcinem Tchórzewskim z CodersLabu na temat tego, jak będzie wyglądała przyszłość w ogóle świata od strony pracy zdalnej i tego, jak pandemia w ogóle wpłynie na naszą gospodarkę. Uważam, że postępująca robotyzacja, uważam, że to, że będziemy pracowali z domów lub zastąpią nas całkowicie roboty, może się okazać, że będziemy potrzebowali innych bodźców do tego, żeby w ogóle czymś zająć swój czas. I moim ideałem, czy moją ideą jest to, że ludzie będą płacili za przywilej pracy.
Także podsumowując piątkowy dosyć luźny materiał, spada sprzedaż papieru toaletowego do biur, a banki i sklepy w Japonii, przynajmniej na razie, wdrażają pracę zdalną, bo pracownicy obsługują roboty, a te roboty wykonują za nas pracę. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia w poniedziałek. Na razie.